Pałac Tarłów w Podzamczu Piekoszowskim. Najprawdopodobniej budowniczym pałacu był Jan Aleksander Tarło, wojewoda lubelski, który postanowił wybudować pałac godny jego drugiej żony, księżniczki Anny Czartoryskiej. Księżniczka wojewodzie zawróciła mocno w głowie, gdyż oprócz tej rezydencji na imieniny podarował jej niewielki pałacyk w okolicy. Ta zażyczyła sobie dojechać do niego saniami i nieważne, że właśnie był środek lata, wojewoda kazał wysypać całą drogę solą i spełnić życzenie ukochanej. Sam pałac, wybudowany w stylu barokowym w latach 1649-1655, był wzorowany na pałacu biskupów krakowskich w Kielcach.